Metoda Al- ALPEN. Metoda ta polega na codziennym, dokładnym rozplanowywaniu zadań do wykonywania z uwzględnianiem przerw i zastosowaniem sobie czasu na nagłe wypadki. Nazwa ALPEN jest akronimem pięciu niemieckich słów określających poszczególne etapy tworzenia e, precyzyjnego e, harmonogramu dnia. A. Aufgaben. Zadania. Zastanów się, co masz do zrobienia. Weź pod uwagę wszystko, co musisz wykonać w ciągu dnia wraz z zaległymi sprawami. Przyjrzyj się dokładnie zadaniom i postaraj się je doprecyzować. Możesz je pogrupować na sprawy osobiste, zakupy, gotowanie, sprzątanie. I zawodowe: maile, spotkania, telefony, projekty. L. Länge schätzen. Oszacowanie długości. Spróbuj dokładnie określić czas potrzebny Ci na realizację poszczególnych obowiązków. Pamiętaj, że musi być realny. Zaniżenie może wywo- wywołać późniejszą frustrację spowodowaną niewywiązaniem się z zadań. Zawyżanie natomiast może powodować marnowanie czasu wynikające z niewłaściwego podjęcia, podejścia <laughs> do pracy zgodnie z prawem Parkinsona nad określonym projektem. P. Pufferung einplanen. Zaplanowanie przerw. Układając harmonogram, musisz wziąć pod uwagę czas na przerwy. Dotyczy to zarówno zresetowania się po określonych przedsięwzięciach, jak i zapewniania sobie odpoczynku w trakcie dłuższych zadań. Pamiętaj również, że mo- mogą wydarzyć się sytuacje awaryjne, dlatego koniecznie uwzględnij jakiś zapas. Możesz przyjąć, że sześćdziesiąt procent czasu przeznaczasz na konkretne cele, a pozostałe czterdzieści procent będzie twoja rezerwa. Możesz wykorzystywać ją, jeżeli zajdzie nagła potrzeba, lub przeznaczyć na zadania wstępnie zaplanowane na kolejne dni. E. Entscheiden und treffen.
<laughs> Wyznaczenie priorytetów. Stwórz hierarchię zadań z punktu pierwszego. Zastanów się, które są najważniejsze, najtrudniejsze, a które z nich, a które z innych powodów musisz wykonać w pierwszej kolejności. Pomyśl, czy jest szansa na powierzenie któregoś z nich komuś innemu. Możesz zastosować macierz Eisenhowera i pogrupować zadania na cztery kategorie. N. Nach kontrolę. Kontrola. Monitoruj postępy i kontroluj czas. Wykreślaj ze swojej listy zrealizowane zadania. Obserwuj swoje reakcje na sytuacje awaryjne. Naucz się asertywności, informuj współpracowników lub znajomych, że nad czymś pracujesz i znajdziesz dla nich czas później. Traktuj zbyteczne rozmowy w realu, telefoniczne lub przez komunikatory, jako rozpraszacze, które obniżają twoją efektywność i wydłużają czas pracy.